Witam Was wszystkich dzisiaj film, który poruszy tematykę, o którą najczęściej pytacie. To musisz wiedzieć o treningu. Łapy nie ma. Na początku krótki spis treści, jaką tematykę dzisiaj poruszymy. 1. Co z treningami objętościowymi typu 10x10, 8x8, czy są skuteczne w budowaniu masy mięśniowej? 2. Co jeśli trenuję daleko od upadku, bardzo daleko od upadku mięśniowego, czy takie treningi będą skuteczne w budowaniu mięśni? 3. Czy każdy powinien się mobilizować, rozciągać? 4. Czy zawsze dłuższe przerwy są lepsze niż krótsze przerwy w przypadku budowania masy mięśniowej? I kwestia ostatnia, jak to jest z tak zwanym limitem objętości na jednostkę treningową, czego dotyczy, co obejmuje. Przypominam, 18-19 stycznia level 3 Katowice oraz na 100% wkrótce ruszają zapisy na trenera personalnego w Warszawie 25-26 stycznia. I tutaj szybko miejsca uciekają, więc śpieszcie się, ponieważ może zabraknąć dla Was miejsca. Kod KFD oraz współpraca ze mną. Czy treningi typu 10x10, 8x8, czyli takie bardziej objętościowe, które możecie znaleźć m.in. w moich planach pod power building, są skuteczne w budowaniu masy mięśniowej? Odpowiedź brzmi tak i śmiało mogę powiedzieć, że są w czołówce najlepszych planów pod hipertrofię. Pozory troszeczkę mylą, ponieważ prawie każda seria jest tutaj z większym bądź z mniejszym zapasem, czyli troszeczkę odwrotnie od tego, co się ogólnie przyjęło, czyli trening bez zapasu bądź z minimalnym zapasem daje największe efekty. Tak by było, jeśli byśmy to dosłownie analizowali. Ale co w przypadku wysokoprogowych jednostek motorycznych? One też się aktywują, pomimo że trenujecie z większym zapasem. Pamiętam, jak trenowałem kulturystykę, głównie opierając się na metodach typu 10x10 i jak pamiętacie, ta forma była bardzo dobra, zbudowałem dobrej jakości mięśnie na niskim procencie tkanki tłuszczowej. Co doświadczałem w przypadku treningu 10x10? Każdą serią postępowało zmęczenie i nagle w okolicach 6, 7, 8 serii dostawałem turbo do ładowania i te serie stały się dużo lżejsze. A co się stało? Nagle zostały aktywowane wysokoprogowe jednostki motoryczne, stąd serie stały się po prostu łatwiejsze. I zobaczcie taki paradoks, zrobiłem serię z większym zapasem, a są one bardzo efektywne. Mało tego, tych serii jest 10, czyli łączna suma powtórzeń jest ogromna. I mało tego, trenujesz z dużym zapasem, więc masz ogromne możliwości progresywnego przeładowania. Stąd te treningi mają lekką przewagę albo większą przewagę nad treningami, które są bliskie upadku mięśniowego bądź do upadku mięśniowego. Szczególnie w przypadku albo w temacie długowieczności planu, efektów tego planu przez dłuższy okres czasu. Czy trening daleki od upadku mięśniowego też daje jakieś efekty hipertroficzne? Oczywiście, że tak, tych plusów może być bardzo dużo, ale my się skupimy tylko i wyłącznie na hipertrofii. Pierwsza kwestia, od czego startujesz? Tak, dokładnie. Może być taka sytuacja, że trenujesz na jakimś poziomie i wejść na wyższy poziom może spowodować hipertrofię. I są takie sytuacje, gdzie osoba nic nie robiła i zaczęła robić ćwiczenia aerobowe, spacery, marsze i spowodowało to hipertrofię. Albo inna sytuacja, jesteś osobą wytrenowaną, trenowałeś przez dłuższy okres czasu, zrobiłeś sobie przerwę, wracasz, wchodzisz w blok hipertroficzny i wtedy potrzebujesz właściwie progresywnego przeładowania, aby zrobić progres i nie musisz trenować do upadku mięśniowego, czy tam bardzo blisko upadku mięśniowego. Więc jeśli pojawi się nowe środowisko zewnętrzne, które będzie w jakimś tam stopniu wymagające dla naszego organizmu, zaburzy to Twoją homeostazę i to doprowadzi albo uruchomi nowe systemy adaptacyjne. Wtedy nawet zmiana kolejności ćwiczeń, wprowadzenie nowej wariacji tego ćwiczenia może być jakimś tam bodźcem hipertroficznym. Inna kwestia, przykładowo trenujesz bardzo blisko do upadku mięśniowego bądź do upadku mięśniowego i masz bardzo wysoką objętość tygodniową i nagle może wyjść taka sytuacja, że pod wpływem różnych metod, które stosowałeś, nawet bardzo skomplikowanych i mega przeciążających, mięsień nie będzie na to reagował. Co możemy zrobić w takim przypadku, jeśli już mięsień nie reaguje dosłownie na nic? Zmień pułap, poziom czy tam level atakowania danych włókien mięśniowych należących do danych jednostek motorycznych. Więc jeśli przebodźcowałeś wysokoprogowe jednostki motoryczne, te włókna nie reagują, to zacznij atakować inną grupę jednostek motorycznych, na przykład tych pośrednich. I wtedy zaatakujesz nową grupę włókien mięśniowych, które nie trenowałeś w danej chwili. A że te jednostki motoryczne reagują na całkiem inne parametry, na przykład z większym zapasem, z większą ilością serii, no będziesz mógł wzmacniać włókna, które w tej chwili nie trenowałeś i dalej będziesz kontynuować hipertrofię. Więc jak zauważyliście, jest bardzo dużo strategii budowania masy mięśniowej. Nie musimy kierować się głównie zasadą tworzenia albo szukania powtórzeń, które są najbardziej bodźcowane czy tam stymulujące. No, możemy wybierać całkiem inne, odwrotne strategie i też to może dać nam jakiś postęp hipertroficzny. Kolejny temat, czy mobilizacja, rozciąganie jest niezbędne w każdym treningu? Tutaj szybka odpowiedź brzmi oczywiście nie, nie jest to obowiązkowe. Nie każdy musi się rozciągać, nie każdy musi się mobilizować. Wszystko zależy od tego, jakie masz zaległości w mobilności, jakie wymagania masz co do mobilności zakresów w danym ćwiczeniu. Istnieją dyscypliny sportowe, gdzie te wymagania co do mobilności czy tam zakresów ruchu w stawie są większe. I wtedy u tych osób wskazane jest, aby miały dodatkowy stretching czy tam mobilizację. Łatwo to możemy porównać w przypadku siłowni, czyli dyscyplin, które są związane z podnoszeniem ciężarów, takich jak weightlifting czy trójbój siłowy. I w przypadku weightliftingu tutaj wymagania co do zakresu ruchu w stawie są zdecydowanie większe. Więc jak masz zaległości, musisz tutaj niestety je nadrobić, a jak masz niekorzystny układ, no niestety stretching będzie tutaj obowiązkowych. I pomijam tutaj sporty skrajne, takie jak łyżwiarstwo figurowe, gimnastyka, gdzie tutaj mamy jeszcze większe wymagania co do mobilności i zakresów. Natomiast w przypadku budowania mięśni, czy też to jest ważne? Oczywiście, że tak i to w kilku aspektach. Jeden, bezpieczeństwo, czyli lepsza elastyczność mięśni daje Ci mniejsze ryzyko kontuzji. Jeśli oczywiście masz jakieś tam zaległości, ponieważ nieużytkowanie danych zakresów spowoduje to, że ten odcinek, który jest nieużytkowany, staje się słaby i tam jesteś podatny na kontuzję. Drugi aspekt jest związany stricte z budowaniem mięśni. To znaczy przy danej krzywej sile lepiej, korzystniej jest stosować zwiększone czy tam pełne zakresy ruchu w stawie, ponieważ wtedy pełny zakres będzie bardziej hipertroficzny, będzie lepszym bodźcem, który może wywołać hipertrofię. Ale tu mała jeszcze uwaga, nie w każdym ćwiczeniu pełne zakresy są korzystniejsze, jeśli chodzi o hipertrofię. Ale w przypadku takich ćwiczeń jak rozpiętki czy wyciskanie leżąc dla piersiowego bądź przysiadów dla czworogłowego, korzystniej będzie wykonywać ćwiczenie w pełnym zakresie, ponieważ wykonywanie ćwiczenia w pełnym zakresie, w pełnym ROM oraz prowadzeniu tempa, wolnego tempa w fazie ekscentrycznej i pauz będzie wzmagać większą hipertrofię. Będzie wzmożona hipertrofia i wtedy macie lepsze warunki, aby budować swoje mięśnie. I byłoby głupotą, aby tego nie wykorzystać. Teraz przejdziemy do tematyki przerw. Jakie przerwy są najlepsze pod hipertrofię? Coraz więcej badań jest takich, które są ku dłuższym przerwom niż krótszym przerwom. Ale tu też trzeba brać pod uwagę wyjątki. Jakie rzeczy musimy brać pod uwagę? A. Przede wszystkim ćwiczenie, rodzaj ćwiczenia, który stosujesz. Więc jeśli masz ćwiczenie, które jest w małym zakresie ruchu w stawie, wtedy z automatu masz krótsze przerwy. B. Z jakich metod korzystasz? Więc przykładowo, mając super serię, w tym przypadku te przerwy mogą być krótsze. C. Budowa. Może być taka sytuacja, że dana osoba ma przewagę włókien wolnokurczliwych bądź szybkokurczliwych, wtedy ta osoba, która ma przewagę włókien wolnokurczliwych, będzie miała krótsze przerwy. Mało tego, możemy też brać pod uwagę dane grupy mięśniowe, które reagują na krótsze bądź dłuższe przerwy albo większe bądź mniejsze zakresy. Więc tutaj musimy patrzeć na to w bardziej złożony sposób. Więc przykładowo dostajecie ogólnik, czyli zasadę, gdzie mieści się powiedzmy większość, ale też są powiedzmy odchylenia i też musimy brać pod uwagę. Ale o takich rzeczach mówi się w przypadku, gdy podchodzimy już stricte indywidualnie do danej sprawy, danej tematyki. Wtedy możemy ją bardziej rozbudować i wytłumaczyć. No i część ostatnia dotycząca objętości na jednostkę treningową. Jak wiecie, nieraz nagrywałem materiał dotyczący limitu objętości na jednostkę treningową.
Przykładowo mówiłem o 10-12 seriach na trening. Musimy brać pod uwagę kilka bardzo ważnych czynników. Mianowicie badania, które stwierdzały, że istnieje tak zwany, albo może istnieć tak zwany limit objętości na jednostkę treningowej, były oparte o serie, które były albo do upadku mięśniowego, albo bliskie upadku mięśniowemu. Więc jeśli wykonujesz serie, które są daleko od upadku mięśniowego, czyli przykładowo trening 10x10 czy 8x8, tych serii możesz wykonać zdecydowanie więcej. To musicie brać pod uwagę, jest to bardzo ważna kwestia, ponieważ wtedy każdy by trenował za lekko, a musimy mieć odpowiednią objętość, aby dany trening stał się skuteczny pod względem budowania siły czy tam hipertrofii. Więc jeśli trenujesz w każdej serii bardzo ciężko, masz jakiś tam limit w ciągu treningu. Natomiast jeśli trenujesz średnio bądź słabo, to wtedy możesz osiągnąć dużo wyższą objętość na jednostkę treningową. To dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Troszeczkę Wam zamiesza w głowie, ponieważ bardziej rozwinąłem się w tematyce, którą już wcześniej poruszałem, bardziej w szczegółach. Mam nadzieję, że się podobało. Napiszcie w komentarzach, jakie jeszcze tematy mam poruszyć. No i tyle z mojej strony. Łapy nie ma.